Zobacz. Teraz zobacz, co się dzieje. Ten krawędź. Zobacz, ile wzrasta.
To jest 20 stopni?
To jest 40 stopni.
To jest 40 stopni.
Ale zobacz tu. To jest parasol.
Aha.
Parasol.
To ci robi taki hamulec?
Chłopie, to się robi hamulec powietrzny, ale przez to masz małą prędkość i masz nośność samolotu.
Aha. Czyli nośność póki...
No bo na małej prędkości masz mieć nośność, żeby była sprawność duża.
Aha.
Jakbyś nie miał klap, to musisz mieć dużą prędkość, bo byś spadł.
Czyli w takim razie...
Na tym płatowcu bez tego nie utrzyma prędkości.
Mhm. Dobra, no rozumiem.
I to musi wyprowadzić, nie?
Mhm.
I teraz jakbyś to wywalił przy dużych prędkościach, to tylko fryk i zrywa ci skrzydło.
Aha. To po prostu by ci urwało skrzydła.
Tak. No zobacz teraz, różnicę.
Aha.
Zobacz. Wiesz, ona się wręcz chowa tak do stanu, że tu ci nie przeszkadza, widzisz?
Wiesz, bo mnie się wydawało, że to jest taki listek i tak dalej, a to...
Co? Dzięki temu w ogóle można lądować samolotem na małych prędkościach, nie? I wpasujesz sobie co do...
Aha, czy to ci daje taką bardzo wysoką nośność przy małej prędkości.
Ale przy małej prędkości, tak. Tak.
Dobra, to teraz rozumiem. Natomiast nie wyobrażałem sobie, że to jest taka siła, nie?
Jakbyś zobaczył tam, w Siriusie. To jest taki wachlarz, jakbyś łapał ryby.
Aha.
Takie normalnie jest tak duża powierzchnia.